Witajcie serdecznie, kochani, z tej strony wasz ulubiony gadacz do telefonu, czyli Patryk. Słuchajcie, wpadł na świeżo lead, totalnie na pełnym spontanie dzwonimy do klienta. Też warto, żebyście się zapoznali z treścią, którą przesłał do mnie klient. W tym momencie wysłał mi numer telefonu, więc nie ociągając się, po prostu dzwonimy. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę i suba, bo będę częściej publikował takie nagrania. Dzień dobry, panie Patryk Jasiński z tej strony.
O, dzień dobry.
O, czyli kojarzy pan, kto dzwoni i po co.
E, tak, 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 tak.
Dobra, panie, zacznę od takiego pytania, o ilu osobach mówimy, bo jak byłem sobie na waszej stronie, to tych osób może trochę być, więc, więc to jest pytanie moje.
Wie pan co, na chwilę obecną to jest dziewięć, e, natomiast tam może trochę być więcej, koło dziesięciu, piętnastu.
Okej?
Nie, no piętnastu pewnie nie będzie, ale tak koło dziesięciu, no.
Okej, no bo grupa warsztatowa to może być taka do piętnastu osób właśnie. A, i, i niech mi pan powie, na czym by wam zależało, no bo wspominał pan o tym, że jest to wyjazd integracyjny, co, co, co jest dla mnie normalną rzeczą, ale na czym by wam zależało już w tej takiej kwestii merytorycznej, którą miałbym poprowadzić?
Szkolenie takie sprzedażowo-motywacyjne, coś w tym stylu, powiedzmy.
Mm.
E, żeby zwrócić uwagę na, na, na sprzedaż. Generalnie działamy w spedycji. Coś podobnego, bo był, byłem na pana szkoleniu w listopadzie w E P A C, bo, bo tu my też prowadzimy punkt E P A K I.
No właśnie o to chciałem pytać, czy stamtąd się nie znamy, ale nie miałem pewności.
My w, mam, mam punkt, dwa punkty mam w tej chwili.
No.
I no, no mówię, no to jest, to, to na chwilę obecną to jest siedem osób. Tam mam jeszcze dwóch handlowców, jednego, jednego, ale teraz po wakacjach będę chciał jeszcze rozbudować trochę jakby ilość pracowników.
Mhm.
No i w listopadzie, tak myślałem, gdzieś tak właśnie październik, listopad na jesieni zrobić takie spotkanie też, żeby trochę omówić, podsumować trochę już w zasadzie mijający rok, zrobić szkolenie, coś podobnie jak było tam w E P A C zrobione, nie?
Mhm. Czyli się podobało.
Yy, szczerze, to pana szkolenie było najlepsze.
To ja się bardzo cieszę, bo taki jest mój cel, żeby robić najlepsze szkolenia. Natomiast tam też bierzmy pod uwagę, że tam mieliśmy bardzo dużą grupę, nie? Więc my mieliśmy e, dosyć duży problem natury logistycznej, bo tam was w pewnym momencie tam chyba ze sto dwadzieścia czy sto czterdzieści osób było. E, I my mieliśmy problem takiej natury organizacyjnej. Tu mówimy o mniejszej grupie, gdzie można to zrobić bardziej warsztatowo. E, i na...
Tam był kłopot tego typu też, że to w większości to byli właściciele punktów i tak naprawdę to oni mieli za przeproszeniem gdzieś to szkolenie, tylko przyjechali po to, żeby spotkać się, pogadać z szefem, który tak naprawdę też nie miał za bardzo czasu i no i wyszło tak jak wyszło. Większość ludzi i tak wychodziła w, w, w trakcie tego, tych szkoleń i, i tyle, no.
To prawda, to prawda, to prawda, ale, ale, ale bardzo się cieszę, że się podobało. No to jakby mi pan trochę więcej jeszcze nakreślił, co mia- miałoby się zadziać, co mielibyśmy zrobić w trakcie tych warsztatów, na czym panu zależy.
Yy, Warsztat sprzedażowy, tu generalnie pracujemy w spedycji, tylko że no, no, ta praca w spedycji opiera się na kontakcie telefonicznym i mailowym.
Mhm. Mhm.
Jak podejść do klienta, jak zdobyć klienta. Pan nawet widziałem, że to wtedy też reklamował swoją książkę. Kontakt telefoniczny, nie? Z, z klientem.
Telebohatera, no.
No właśnie, to, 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 to jest dość ważne, nie? Bo, bo generalnie z tego, co widzę, to pracownicy mają i handlowcy zresztą też mają kłopot z tym, żeby dzwonić, tylko siedzą i, i głównie to operują mailami, nie?
Mhm.
No, no i, i sama sprzedaż, pozyskanie tego klienta, nie tylko tam giełdy y, transportowe, ale też żeby właśnie znaleźć tego klienta i dotrzeć do jakiego, jakoś do tych klientów, do osób decyzyjnych, o bardziej, nie? W firmach.
Okej. Czyli to mniej więcej taki warsztat o skutecznej sprzedaży i prospectingu, czyli jak pozyskiwać tych ludzi, jak prowadzić z nimi sprzedaż, jak też zarządzać tymi relacjami, żeby oni nam w dużym skrócie zostawiali trochę więcej kasy.
Dokładnie. Z uwzględnieniem specyfiki branży, nie? Bo to jednak spedycja to jest tak niewielka różnica między kurierką, natomiast y, trochę inaczej się z ludźmi gada, bo, bo tam to nie są paczki ilości jakieś tam setki czy tysiące tych paczek, ale to są już raczej pojedyncze przesyłki, gdzie, gdzie no tam troszeczkę inna rozmowa jest, nie?
Czy ja specyfikę branży to znam bardzo dobrze, bo, bo mam dziesiątki firm przeszkolonych spedycyjnych, logistycznych i transportowych.
No właśnie, no i to, i to właśnie o to chodzi.
Mm, więc ja mniej więcej wiem, wiem, z czym wy się mierzycie. E, no dobra, a to szkolenie miałoby się odbyć gdzie? Bo, bo mówi pan Poznań, Gniezno, ale tam też coś było o jakiejś integracji. Mm.
Tak myślałem, jeszcze nie mam miejsca znalezionego, ale tak myślałem gdzieś, gdzieś niedaleko, albo pod Poznaniem, albo gdzieś między Gnieznem a Poznaniem, gdzieś, gdzieś tu niedaleko.
Ja pochodzę z Pobiedzisk, w ogóle mam dom rodzinny, nie? W Pobiedziskach, więc między Poznaniem a, a Gnieznem to mamy sam środek, nie?
<laughs> No to, to idealnie.
No ale tam w Pobiedziskach to nie ma gdzie, to, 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 to jak gdyby nam to, ta miejscowość nam odpada, bo e, to jest chyba tylko jedno miejsce, gdzie ewentualnie można by to było z, z, zorganizować. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli szukamy czegoś, to tam mamy jakieś i restauracje fajne w Łubowie i, e, i różne inne miejsca, ale chyba bliżej, bliżej strony Gniezna, chyba że pójdziemy stricte w Gniezno albo stricte w Poznań, nie?
No to, to już miejsce myślę, że to jest do ustalenia bliżej tam terminu jakoś pewnie, bo w wakacje to też pewnie się ciężko z nimi rozmawia, a tak myślę, że końcówka sierpnia to wtedy można y, zacząć już szukać konkretnie jakiegoś hotelu, bo to jakby to było wyjazdowe, to jednak te pokoje też trzeba było zarezerwować, nie?
No dobra, e, to czy ja coś jeszcze potrzebuję wiedzieć, żeby przygotować dla was dobry program szkolenia?
Wydaje mi się, że to, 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 to o czym teraz rozmawialiśmy, to, to jest clue taki, nie?
Mhm.
Ewentualnie jeszcze jakby pan mógł dorzucić jakieś takie, taką mowę motywacyjną, żeby się nie poddawać i, i walczyć i tak dalej, i tak dalej, nie? Że wie, wie pan o co chodzi, nie? Bo to jednak widzę, że jak...
Mm, mam taki, taki jeden moduł o technikach motywacji i automotywacji w pracy handlowca, nie? Czyli jak, jak samemu między innymi się motywować, gdzie szukać tych motywatorów, jakie mamy wartości. To mam coś takiego i no możemy to zrobić, bo to, to, to taki dosyć, no ten warsztat fajnie działa, nie? Go się robi na początku.
No dokładnie.
No i czyli mamy to. Eee, no dobra, to umówmy się w ten sposób. Ja w takim razie przygotuję moją propozycję dla, dla pana jeszcze dzisiaj. Eee, podeślę ją mailowo, zadzwonię w piątek i sobie ją przegadamy. Dobra?
A co do terminów, proszę mi powiedzieć, yy, ma pan już jakieś yy, konkretne terminy, czy, czy możemy się dostosować?
Mm, znaczy zrobimy tak, jeżeli wszystko będzie ok z waszej strony, to wtedy konwersację przejmuje u mnie Beatka, czyli osoba, która mi się zajmuje formalnościami, bo ja z racji ilości zapytań, które mam, to sam bym nie ujechał po prostu z tym. Ja już terminy faktycznie, no już, ja na przykład już września w ogóle nie mam, nie? Dzisiaj. Już mamy październik, listopad, ja już tam nawet mam jakieś realizacje na grudzień.
No, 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 no.
Natomiast ja mam jeszcze tam, terminy na pewno się znajdą, e, tylko tyle ustalmy tak, najpierw, że program jest ok, że wszystko odpowiada i wtedy konwersację już przejmuje Becia, Becia załatwia z wami formalności.
Dobra, dobra, okej, super, dziękuję bardzo w takim razie.
Dobra, no to ja to podsyłam jeszcze dzisiaj i dzwonię w piątek.
Super, dzięki.
Dzięki za rozmowę. Udanego dnia w takim razie. Do usłyszenia. Dobra, omówmy sobie króciutko tą rozmowę, pozwólcie, że odłożę telefon. Zobaczcie, to jest fajnie wykonana robota, nie? Kiedy klient sam chwali cię za wykonaną robotę. Tu akurat pozdrawiam serdecznie Andrzeja Zdanowskiego, z którym wtedy mieliśmy to wystąpienie dla wspomnianej już Epaki. Tutaj nie będziemy nazwy pikować, bo klient sam o niej wspomniał. Więc, ale zrobiliśmy tam naprawdę bardzo fajną robotę, z tym, że mieliśmy bardzo dużą grupę akurat wtedy na tamtym, na tamtym spotkaniu. Bardzo fajnie, klient wraca, klient był zadowolony, tam było jeszcze kilka osób poza nami, więc miło, że docenił moją pracę i to jest, słuchajcie, myślę, że dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowa szansa sprzedaży. Jeżeli a, przejdzie stawka, a ona przejdzie, bo akurat firmy spedycyjne wiem, że nie mają problemu z moją stawką, myślę, że jest to gwarancja sprzedaży. A tutaj mignie Ci za chwilę nagranie wcześniejszej rozmowy z klientem, żebyś mógł się bardziej zainspirować. Hej!